Elo, Q A, Q and A, a może po prostu odpowiedzi na pytania widzów. Zanim zaczniemy, chciałem bardzo podziękować wszystkim widzom z Instagrama, którzy zadali mi te pytania. Dzięki Wam ta wielka, zaawansowana społeczność może sięgać najdalszych zakątków Peru, jakie tylko istnieją na naszym znanym świecie. Ze zbędnym przedłużaniem oraz wszelkimi bzdetami zacznijmy dzisiejszy odcinek. Pytanie pierwsze od Gabkos Official. Czemu masz takie dziwne włosy? Moją fryzurę możecie zobaczyć na, w odcinku, który właśnie teraz wyświetla się w karcie, w którym byłem gościem u pewnego widza i przyjaciela. Ja nie uważam, żebym miał dziwne włosy, jednakże no to ocencie po prostu sami w komentarzu po zobaczeniu tego odcinka. Zrobisz kiedyś jakiś challenge? Yy, tak, planuję zrobić jakieś challenge, może będzie to w ramach specjalów, może będzie to w ramach odcinka z jakiejś nowej serii. Także tak, myślę, że planuję. Najpierw mleko czy płatki? Płatki. Mm, jakiego koloru masz deskę klozetową? Yy, białego. Co, czy budzisz się w nocy, żeby wyjąć jedzenie z lodówki? Nie, nie staram się, aczkolwiek czasem nie wychodzi. Czy dostałeś się do liceum z pierwszego wyboru? Dostałem się do technikum. Myślę, mam nadzieję, że mi dobrze pójdzie, trzymajcie kciuki. Była to szkoła z drugiego wyboru, ale i tak się cieszę, że się dostałem do dobrej szkoły, bo w końcu zawsze możemy rozwijać tą wielką społeczność. Co cię skłoniło do założenia kanału na YouTubie? Nic mnie nie skłoniło, po prostu skłoniło mnie moje bystre ego i jakże mój mądry umysł, także myślę, że zostanie to przez was docenione. Lubisz masło? Tak, lubię masło.
Lubię.
Czy masz jakieś zwierzę? Tak, mam dwóch młodszych braci i bakterie w pokoju. Kiedy ujawniasz twarz? W niektórych miejscach w internecie można zobaczyć moją twarz, póki co na YouTubie nie zamierzam jej ujawniać. Odsyłam do filmu, który wyświetla się teraz w karcie, tam jest to wytłumaczony powód. Drzewny czy kamienny? Drzewny. Jakie jest twoje ulubione mydełko? Mydełko Fa oczywiście. Ryż czy makaron? Ryż.
A było też moje pytanie kiedyś? Ja wydałem pytanie, czy nie?
O nie wiem, zaraz zobaczę.
Podawałem, kiedy kolejny odcinek będzie.
Kiedy drunk stream? Jest codziennie wieczorem w sobotę, także jak ktoś zna mój adres, to proszę się włamywać. Kiedy następny wspólny odcinek Mordo? Jak najszybciej, ziomeczku. Gramy w Minecrafta? Tak, zawsze i wszędzie Minecraft grany będzie. I to już by było wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za obejrzenie. Stawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, bo to bardzo motywuje mnie do dalszego nagrywania. Mam nadzieję, że będziemy docierać do coraz mroczniejszych zakątków Peru i trzymajcie się, siema.